Witam w kolejnym vlogu. Jak w końcu mi się udało przyjechać, trochę przerzucić siana. No jakoś do tej pory nie miałem okazji przerzucać w tym roku, choć chyba tam na początku miałem, ale no nie nagrywałem wtedy nic. Tutaj jak kosiłem też nie nagrywałem, no bo ileż można co chwilę nagrywać, jak koszę Zetorem czy tam Ursusem. No i trzeba pokazać trochę innych prac polowych. No na przykładu chociażby ta nasza zgrabiarka, przetrząsarka, najbardziej chyba popularna w Polsce, bo siedmiogwiazdowa. No i pokażę zaraz wam, pewnie młodszym widzom, bo mogą już nie kojarzyć tej maszyny, jak ogólnie się ją rozkłada do przewracania, przerzucania takiego lekkiego siana. No wiadomo, jak jest mokry pokos tuż, tuż po skoszeniu, no to ona nie za bardzo przerzuca takie siano, ale już jak rozwali się na przykład gwiazdą, czyli tą przewracałką karuzelową, no to wtedy już można spokojnie na drugi raz przerzucić sobie oto właśnie taką zgrabiarką, nie powinno być problemu. No i chciałbym właśnie wam zademonstrować to rozkładanie, no, które jest bardzo uciążliwe niestety. To wiadomo, zacznę od dyszla. Dyszel trzeba przenieść całkiem. Wyczepia się go z takiego oto bolca tutaj z przodu. No niestety jest tutaj dużo rozkładania, bo do zgrabiania wiadomo, tylko przekręca się tamte kółko. No i w sumie opuszcza się gwiazdy i tyle w tym temacie. A no tutaj trzeba niestety przenieść ten dyszel. O, dobra, bolec zabieram ze sobą. Dobra, wrócimy sobie to kółko, bo ten dyszel później nie założę dyszla. Dobrze. No najgorsze jest to, że dzisiaj mam do przewracania dwa takie pola i mniej więcej takiej wielkości i one są oddalone od siebie, no i muszę składać. Widzę tutaj sąsiad nie wykosił obok pola, no i nie przyjadę sobie na skróty, no też mu tam wjeżdżać nie będę. Tam jeszcze owiec gdzieś posiany jest, więc skandal by był. Więc będę musiał składać znowu no i przejechać sobie tam na tą drugą stronę. Ale trudno, trochę fitnessu nie zaszkodzi.
Tak jest. No, w 60, jak zauważyliście, brakuje klapy górnej. Nie wiem, czy ojcu się grzała, czy po prostu ściągli. Nie mam pojęcia. Ale no może coś się tam urwało, bo nie przypominam sobie, żeby coś ojciec wspominał o tym, że się grzeje. Dobra. O czym jeszcze zapomniałem, póki mamy gwiazdy w górze, trzeba to tutaj rozłożyć. No ja rozkładam w ten sposób, niektórzy widziałem, że rozkładają w ten sposób jakoś, no ale moim zdaniem to jest błąd, bo za dużo nie przerzuci, a tak się powinno ustawiać do przerzucania. Jak trafię, no. Okej. Kółko mamy, jeszcze musimy już ustabilizować tamte kółko. No ja też sobie już opuszczę. Lekko naciągnę łańcuchy. No i tu jest najgorszy problem akurat mój, bo już się wybił ten ząbek. Może być problem na dziurach, że będzie mi wyskakiwał, ale wsadzę tu dziurę, śrubę. Ojciec kazał mi tu gdzieś śrubę wsadzić. Chyba tutaj w ten sposób. No, 60 daj śrubę. O, popatrzcie tutaj. O tym ja wspomniałem, że plecak pęknął. Jak tylko zwiększa się ciśnienie oleju, no to wywala olej. No co, no cały plecak najprawdopodobniej do wymiany. No ale 60 jeździ. No ostatnio to prawie nic nie jeździ. Powiedzmy, że jest na zwolnieniu. Na zwolnieniu lekarskim jest 60, a teraz ma rehabilitację. To chyba będzie za długa śruba, będzie mi uderzać. Musiałbym ją skręcić mocno, daleko, głęboko. Trochę za długie to jest. Nie chcę mi się tamtej odkręcać, bo jest mocno przykręcona. Kurde, ta zaś za krótka. Mogłem tu jeszcze tak śrubę włożyć. I tu skręcić tylko. Kurczę, jak nie chciała się normalnie wkręcać, to teraz w ogóle się nie chce wkręcać. No nie, jest.
To się udało się. No nie wyrwie do góry mimo wszystko. Zobaczymy.
Powinno być. A czy będzie współpracować? To się okaże. Dużo myszołowów lata. Jeden sobie tam wylądował. Nie wiem, czy kamera go tak nie dostrzeże. Dobra, jedziemy, nie ma czasu. To dzisiaj dosyć chłodny dzień. W sumie to w ogóle ten rok jest bardzo chłodny. Bywają upały, chociażby jakby w tym vlogu, co kosiłem zetorem, co mi się grzał. Ale to chyba był jedyny upał, gdzie powiedzmy 3 lata temu to praktycznie miesiącami były upały powyżej 35 stopni. Więc ta pogoda też. Mogę wam tu pokazać swoje pszeniczkę od razu. Zarosła w cholerę. Ale tu była koniczyna w zeszłym roku, no niby było pryskane. No i też te wschody nie za bardzo były. Więcej tej lebiody, czy jak to się tam nazywa. Pamiętałem nazwy i patrzcie na kłosy jakie. U nas jeszcze zboże niedojrzałe. Widzę, tam już koszą inni. Ja wam powiem, który dzisiaj jest. 23 lipca. Dużo chabra tutaj. Pójdę tam dalej, gdzie wzeszło. Aha, tu jest miotła zbożowa. Jakbym jej nie mógł poznać. Dużo trawska tutaj. No i co zrobić? W tym roku trzeba będzie lepiej pryskać, bo chociaż tutaj to w ogóle dobrze, że coś będzie. Zobaczcie. Niby żółte to już, a nie wszystko. Straszne. No ale my na paszę to mamy, więc no będzie trzeba w tym roku już może coś dokupić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tutaj jest źle, ale na szczęście w niektórych miejscach jest dobrze, więc może się coś tam odbijemy. Zobaczymy.
No ale u nas to żniwa chyba są zawsze na końcu w Polsce. No to dolnośląskie. Nawet nie wiem wam, nie powiem wam. Teren górzysty to... Dobra, widzę, wszystko dotyka. No myślałem, że wam przyczepię gdzieś tą kamerkę. No ale no niestety mam tylko ten uchwyt na głowę, wiecie. Tylko mogę na głowę założyć. Próbowałem to jakoś tam obwiązać, ale cały czas zjeżdżało. No to nagram wam z ręki coś. Póki co pierwszy objazd zrobię sobie trójeczką, a później czwórka i powolutku do przodu. Przyjechałem na drugie pole. No oczywiście musiałem się składać, rozkładać. Już się rozłożyłem, wystarczy mi się tylko podczepić. O czym jeszcze nie wspomniałem co do tej zgrabiarki, przerzucarki, to że na dużych spadach lubi sobie zjeżdżać i nie trzymać po prostu tego kąta do zgrabywania. No kto używa, ten wie, o co chodzi, ona się prostuje, no i nie ma jak zgrabiać. A no najlepiej no to jest mieć dobre opony, no bo innej recepty na to nie ma. Tu u mnie ojciec kombinował, jakiś pas zakładał, ale to raczej nie dało poprawy, ona nadal zjeżdża. Ale ona już nie jest używana, chyba że do przerzucania, ewentualnie na dwa zestawy, jak się jedzie grabić, no to tą grabiarką gwiazdową i tą, i robota o wiele szybciej idzie.
No w sumie już tej zgrabiarki temat wyczerpałem. Kto ma, ten wie. Co do siana, no to siano jest suchsze tutaj, można by było je już na dzisiaj presować. No ale jutro jeszcze jest pogoda, ma nie padać, więc do jutra może sobie poleżeć, będzie bardziej suchsze. A co jutro? No jutro będę presował, więc coś tam wam nagram. Mam tam parę jeszcze rzeczy do omówienia przy Sipmie. No i w sumie to w dzisiejszym vlogu by było tyle. Nie ma tutaj co przedłużać. Do zobaczenia w następnym odcinku.